Mam dla Ciebie dzisiaj prawdziwy hit ogromnego kalmara. Ten, którego tutaj dzisiaj mam, ma około kilograma wagi i zaraz go będziemy sobie oglądać. Pozwól, że położę go teraz na deskę do krojenia i pokażę Ci, jak to wygląda. Zobacz, kalmar jest jednym z najinteligentniejszych i też największych bezkręgowców, jakie żyją pod wodą. Mój ma tutaj dzisiaj pewnie z czterdzieści centymetrów, ale one, co nie chce się aż wierzyć, mogą osiągnąć nawet osiemnaście metrów długości. Zobacz, tu jest jego głowa, z niej wychodzą macki, są dwie takie dłuższe i kalmara bardzo łatwo rozpoznać po tym, że zobacz na tych mackach właśnie te przyssawki, które ma. O, zobacz, jak mi się... Ale się trzyma, ale tu jeszcze raz. Aha, się trzymają i one mają takie jakby plastikowe, o, zobacz, kółeczka na swoich końcach, tak więc to będziemy zaraz z niego też wyrzucać. E, tu ma głowę właśnie wystającą z tego odwłoku. Zobacz, jakie ma duże, jakie ma duże oczy. Kalmary mają jedne, w zasadzie największe oczy ze wszystkich zwierząt na ziemi, bo mogą mieć nawet dwadzieścia pięć centymetrów średnicy, mogą być ogromne. I tak jak myślę sobie, to właśnie pewnie z tych ich rozmiarów, z występowania kalmarów do osiemnastu metrów z takimi oczami, były te wszystkie opowieści właśnie osób żeglujących w dawnych czasach o potworach morskich, bo tego realnie można się wystraszyć. Zobaczmy go sobie jeszcze z drugiej strony. Będzie lepiej widać, jakie on ma takie skrzydełka, widzisz? Ma tutaj takie skrzydełka, które pozwalają mu pod wodą się właśnie poruszać. On wypycha z siebie wodę, bo zobacz, tutaj normalnie jest o otwór i wypycha tą wodę, a skrzydełkami nadaje sobie kierunek. Co jeszcze bardzo ciekawe, kalmary mają aż trzy serca. Dwa z nich pompują krew do jego skrzeli, a jedno do reszty ciała. Tak więc teraz co my w zasadzie z nim zrobimy? Jak zwykle w kuchni portugalskiej przepis będzie bardzo prosty. Odetniemy mu tą głowę, w zasadzie ją ukręcimy i to, co będzie nas interesowało do jedzenia, to jest ta góra, ten tutaj odwłok, trochę tak jak było w mątwie. Możesz obejrzeć odcinek o mątwie na moim kanale. Tam również jedliśmy właśnie tą górę, te skrzydełka, to jest to, co będzie nas interesowało do jedzenia. Oczywiście usmażymy to na patelni z czosnkiem i z salsą. Tak więc co, zabierzmy się w takim razie do e, tutaj tej jego głowy. Zobacz jeszcze, jakie on w ogóle ma macki. Dwie z nich są takie długie, o zobacz, a reszta to są takie krótsze i one też mają tutaj właśnie te przyssawki, takie właśnie wydające się jakby były z plastiku. One są dosyć, dosyć twarde. Kalmary w ogóle są drapieżnikami, żywią się skorupiakami, żywią się rybami. Możemy sobie tutaj zerknąć, gdzieś będzie miał na pewno tutaj, o, tu ma otwór gębowy, zobacz, taki czarny i to jest normalnie taki czarny, możemy go tutaj trochę wypchnąć. O, jest bardzo twardy i on nim rozłupuje skorupy innych zwierzaczków.
I co do kalmara jeszcze, powiem Ci bardzo ciekawą rzecz, żeby zabić kalmara, którego się złowi, uderza się go, można powiedzieć, ciosem z karate, o tutaj. Uderzasz kalmara i on normalnie jest cały taki, o, jak z tej strony, taki ciemniejszy, aż czerwony i w momencie, kiedy go zabijesz, on się robi bialutki. Niesamowicie to wygląda, bo to się dzieje dosłownie w sekundę. Uderzasz i jest cały biały, bo kalmary mają zdolność właśnie zmiany koloru, czym właśnie inne drapieżniki odstraszają, a też komunikują się ze swoim własnym gatunkiem. Kalmary, tak jak jeszcze sobie tego obejrzyjmy, zobacz, bo niesamowite są te, on jest bardzo ciekawy w ogóle w dotyku, to mięso jest bardzo takie, powiedziałbym, z jednej strony śliskie, ale to jest bardzo mięsisty kawał dobrego po prostu żarcia. Kalmary to w ogóle dokładnie to samo, co kałamarnice. Niektóre z ich gatunków mają też właśnie taki ten specjalny płyn w środku, który mogą z siebie wypuścić, żeby odstraszyć od siebie właśnie jakiegoś drapieżnika. Zobacz w ogóle, jaki on jest długi. Wiesz, jak go mam tak przy głowie, sięga mi praktycznie do pasa. Nie wyobrażam sobie, jak muszą wyglądać te ogromne osiemnastometrowe. Musi to być po prostu, po prostu straszne. Zobacz, jaki on jest tutaj, te krótsze macki. Tutaj mamy te dłuższe. Te oczy są niesamowite. Dobra, i teraz przejdźmy w takim razie do tego obrabiania. Zobacz, będziemy to robić w ten sposób, że ja po prostu włożę rękę do środka i ukręcę mu cały ten łeb. O, muszę to złapać tam. O, idzie, idzie, idzie. Patrz, wyjmujemy łeb z wszystkimi flakami. O, i zobacz, kładziemy go sobie tutaj. Tu jest ten płyn, co się z niego wylewa. Widzisz, w takim woreczku sobie to chodzi. To jest jego łepek, jakiś tutaj, patrz, rybkę ma. Zobacz, rybkę małą miał w środku. Widzisz, zeżar? Ale numer. <laughs> Ciekawe. Dobra, skoro już miał rybkę, to teraz dalej, bo teraz jedna z największych rzeczy, która mnie zaskoczyła przy jedzeniu kalmarów, bo w większości restauracji jakbyś poszedł, to kalmary, które dostaniesz, będą zazwyczaj jakieś grillowane i one są tej wielkości, są malutkie. O, zobacz, ma ten atrament, ten też ma atrament, już jestem cały uwalony, no więc zaraz będziemy musieli go przepłukać, ale tak jak mówię, kalmary, które dostaniesz w restauracji, będą gdzieś tej wielkości, w całości, więc będą malutkie. Lepiej pójść sobie właśnie na targ, tak jak ja zrobiłem, kupić coś większego. Największego kalmara, jakiego w ogóle kupiłem kiedykolwiek, to był gdzieś tej wielkości, powiem Ci, był niesamowity, dwa i pół kilo ponad miał. Wtedy jeszcze nie prowadziłem tego kanału, tego nie nagrałem, ale do czego dążę? Kalmar w środku, czy malutki, czy duży, jak go dostaniesz w restauracji, jak będziesz jadł całe gotowane, czy tam pieczone, on ma w środku dosłownie, można powiedzieć, kawałek plastiku. To się nie chce wierzyć, ale teraz włożymy rękę i zobaczysz, to jest jego kręgosłup. Już zaraz go tutaj wyrwę, wyciągnę. Czekaj, muszę go dobrze złapać, a jest tak ślisko. O, widzisz, to jest to, co nam tutaj już powoli wychodzi.
O, poczekaj, wyciągamy. I jak się je te mniejsze, to warto zwracać uwagę, bo łatwo to ugryźć, a to się raczej pogryźć jest ciężko. Patrz, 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 co się dzieje. Zobacz, wychodzi. No dosłownie wygląda to i w dotyku jest jak plastik, a to jest jego kość, właśnie tak jak mówię, jego kręgosłup, który trzyma go sztywno w całości. Zobacz, ale jazda. Normalnie, o. Normalnie jak plastik, to jest przezroczyste. W życiu bym nie pomyślał, że coś takiego występuje naturalnie. O, i to jest właśnie nasz kalmar. Teraz jeszcze spróbujemy tam włożyć łapkę do środka. Nie wiem, czy damy radę sięgnąć po wszystko. Będziemy musieli zaraz go wziąć na zlew i trochę przepłukać. Potem będziemy go ciąć normalnie na części. I to, co na przykład możesz kupić w Polsce jako krążki, prążki z kalmarów, to jest dokładnie, widzisz, ta część. Tniesz to tak i masz prążek. Tniesz dalej i masz takie właśnie prążki z kalmarów do smażenia na głębokim oleju, ale my dzisiaj robimy na patelni razem właśnie z pietruszką, z czosnkiem. Oczywiście mam do tego białe wino. Dzisiaj też mam wyjątkowo sangrię, taki wakacyjny klimacik. Sangria świetna jest w Portugalii, czy taka gotowa, kupiona, czy samorobna, czy w restauracjach. Polecam. Każda sangria w ogóle jest inna, więc warto sobie popróbować. Myjemy teraz kalmara, musimy go dokładnie wypłukać z tego wszystkiego, co on tam ma jeszcze w środku, żeby nie było właśnie tego całego barwnika. Pozbyliśmy się już flaków, tak jeszcze staram się rękę tam włożyć, zobaczyć, czy na pewno nic tam nie ma. Musimy zajrzeć kalmarowi w odwłok. O, tak to wygląda. Musimy tam zajrzeć, co się dzieje w środku. Spróbujmy. Normalnie jak taki worek, wiesz? Jest dosłownie jak taki skórzany worek. Aha, jeszcze z pianą idzie. Czekaj, damy trochę większe ciśnienie. Oj, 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 chlapie. Czekaj. Będzie się tak trochę pienić przez chwilę i jak będzie już czyściutki, to przestanie. Aha, już jest piana z wody tylko. Dobra, takie błonki jeszcze mu tu poobrywam. I będzie piękny, piękny o, kalmarek. Dobra, wracamy z nim na dechę. I co? I zabieramy się do cięcia. Sobie chwycę za nóż. Myślę, że takie prążki będziemy robić. O, gdzieś takie. W ogóle powiem Ci, że od kiedy zacząłem prowadzić ten kanał, musiałem sobie kupić nowy nóż, bo cięłem tutaj tyle przeróżnych owoców morza. Niektóre były bardzo twarde, szczególnie płaszczka, którą możesz znaleźć na moim kanale, albo mątwa, że mój poprzedni nóż po prostu się stępił i to już tak, że nawet nie idzie go za bardzo naostrzyć. Patrz. I mamy takie prążki, o, można by to teraz opanierować i na głębokim oleju właśnie sobie usmażyć, ale my będziemy dzisiaj to jedli prosto z patelni. Mięsko jest, tak jak widzisz, bialutkie. Mięsko jest bardzo fajne, ja strasznie lubię kalmary. Tak więc, o, zobaczmy sobie. A ciekawe by było w ogóle, tak sobie myślę, jakby ugrillować całego takiego dużego. Czegoś takiego jeszcze nie widziałem w żadnej restauracji. Może się tak nie robi, ciężko powiedzieć. Dobra, dziabajmy go sobie w takim razie Do końca. Ja bym mu jeszcze zrobił, tak jak pamiętam, jak na mątwie robiłem, obetnę mu najpierw te skrzydełka, to będzie na pewno łatwiej szło. A skrzydełko w ogóle samo w sobie w strukturze, jak u mątwy, tylko mątwa ma dużo twardsze, pamiętam, takie bardzo twarde, ale struktura mięsa jest bardzo, bardzo podobna. Dobra. W ogóle co do kalmarów jeszcze muszę Ci powiedzieć ciekawą rzecz. Są, tak jak mówiłem Ci, są różne rozmiary, są malutkie, są ogromne. Takie najmniejsze z kalmarów, powiedzmy gdzieś tej wielkości, dosłownie tej wielkości mają te łebki, są dostępne w puszkach. I to się nie chce teraz wierzyć, co powiem, jak gołąbki polskie. Normalnie są taki, patrz, taki malutki kalmarek, no malutki, mówię, taki on by był, ale bierze się go i faszeruje jakimś właśnie ryżem, jakimiś warzywami i tak dalej. I to jest dostępne w puszkach. Po trzy cztery sztuki w małej puszeczce. Cały taki za... gołąbek polski, dosłownie na jednego gryza, tylko że zamiast kapusty, która normalnie jest na gołąbku, jest kalmar. Bardzo ciekawe, powiem ci, że byłem też w szoku, jak to pierwszy raz zobaczyłem, ale jest to naprawdę bardzo, bardzo smaczne. Polecam, polecam spróbować. A my sobie go dziabamy tymczasem, o, do końca. Mięciutki jest fajny. No, w porównaniu z mątwą to powiem Ci, że to jest poezja, jak to idzie. Mątwa to była mordęga przy tym, żeby ją zrobić i to, ile ona miała tego właśnie czarnego barwnika. Po mątwie to nie byłem w stanie się praktycznie domyć, a płukać nie mogłem jej normalnie w zlewie, tak jak tego, tylko musiałem pod prysznicem, pod bardzo dużym ciśnieniem, bo była tak strasznie brudząca ta jej ciecz. Dobra, mam pocięte to w prążki. Potnę sobie jeszcze te e, skrzydełka na takie, o, kwadraciki, to też będzie spoko. E, I co? W takim razie mamy pociętego kalmara, oddzielnie łeb, z którego raczej tutaj nic e, nie zrobimy. Możemy się jeszcze chwilę pobawić tymi mackami, bo jest to naprawdę niesamowite, co nie? Zobacz, jakie one są długie. I mówię, i tak samo właśnie jak ten jego kręgosłup plastikowy, tak samo plastikowe właśnie są te końcówki. Bierzmy się teraz w takim razie za patelnię. Mam już rozgrzaną patelnię. Weźmiemy sobie teraz nasze wszystkie tutaj składniki. Przeniesiemy się o, tutaj na tą stronę. Wrzucam czosnek i pietruszkę. I damy temu dosłownie kilka chwil. Będziemy wrzucać naszego kalmara, a później, a później jeszcze dolejemy do tego trochę białego wina. Mamy vinho verde, jak zazwyczaj na tym kanale, a my tymczasem jeszcze do smaku będziemy, tak jak mówiłem, pili sangrię. Sangria to jest taki tradycyjny hiszpański napój alkoholowy, który jest połączeniem wina z owocami i jeszcze zazwyczaj czymś gazowanym typu Sprite. Tak więc bardzo fajna rzecz. Możemy sobie troszeczkę, o, dzisiaj mamy czerwoną, są też oczywiście sangrie białe. Tu już nam się zadziewa. To co, powoli wrzucamy sobie kalmara, może nawet nie powoli, a szybko.
Nie będę go wrzucał w całości z dechy, bo na desce zebrało się bardzo dużo tego płynu z niego, wiesz? I by mi się to tutaj mogło z olejem zacząć strasznie strzelać. Wrzucamy to wszystko, o, tak jak leci w całości. Damy mu teraz kilka chwil i zaraz polejemy to winem. To nie jest obowiązkowy krok, ale mam wrażenie, że nada nam to takiego ciekawego, ciekawego posmaczku. Ale ładnie to mięso wygląda, świetnie, ojej, pyszne to będzie, już czuję. Już to pięknie pachnie. Myślę, że moglibyśmy mieć do tego trochę większą patelnię, ale tu, gdzie jestem w Cabanas de Tavira, mam ze sobą tylko taką niedużą, więc musimy sobie radzić. Mieszamy sobie teraz jeszcze wszystko, żeby przeszło nam to właśnie smakiem czosnku z oliwą i właśnie tą pietruszką. Pomieszajmy sobie. Zaraz zaleję. O, już się robią, widzę te, nabierają, aha, takiej sztywności troszeczkę. To będzie takie, powiedziałbym brzydko, że to będzie gumowate ostatecznie, ale to jest takie fajne do porzucia. To nie jest, że jest gumowate mięso, tylko taki bardzo przyjemny kawałek właśnie do żucia. Okej, robią się już takie przyjemne. Dobra. Tak więc w takim razie teraz trochę wina. O. I dajmy temu znowu się wszystkiemu podsmażyć, przejść smakiem. Myślę jakieś trzy cztery minuty na patelni i będziemy sobie tego wspólnie smakować. Dobra, myślę, że to wszystko jest już gotowe. Przejdźmy sobie z tym w takim razie tutaj na talerz to przerzućmy. Ale to wygląda, ale jazda. Zobacz, zobacz jakie kawały kalmara mam. Ale świetne, jaki sosik się w ogóle z tego, jak to w ogóle ładnie pachnie. Mhm, takim czosneczkiem. No w ogóle czosnek, oliwa to jest to, co jest podstawą kuchni portugalskiej. Tak więc tutaj te przepisy są zawsze bardzo, bardzo proste, a jednocześnie to wszystko tak fajnie smakuje i tak dobrze pachnie. Mm. Dobra, wrzućmy sobie wszystko do końca na talerz i zaraz będziemy sobie tego tutaj smakować. O, o. Dobra. Myślę, że w ogóle ten, e, ten sosik to moglibyśmy potem chlebek w nim maczać, będzie na pewno epickie. No dobra, w takim razie chlebek zresztą mamy już nacięty. Mamy tutaj bułeczkę, będziemy mogli zaraz tego spróbować. Weźmy sobie widelczyk. I co, trzeba spróbować, jest gorące strasznie. Czekaj, dajmy temu sekundeczkę dosłownie, żebym ja był w stanie to wziąć do ust. W ogóle bardzo dużo z tego, co zauważyłem, owoców morza smakuje lepiej, kiedy jest delikatnie ostudzone. Nie ma co tego jeść tak totalnie na ciepło. Na przykład kraba. Jakbyś jadł kraba, to warto chwilę mu dać odstać. Dosłownie kilka minut. Ale aż mi ślinka cieknie. Uuu.
Hmm. Mhm. Powiem Ci, fajne to jest. Jeśli chodzi o smak, to on nie ma swojego własnego smaku. Praktycznie nie ma swojego smaku. Przeszedł tym winem, które daliśmy, przeszedł czosnkiem, przeszedł właśnie pietruszką i jest z tego taka fajna, taka fajna żujka. Bardzo dobre to jest, bo to z jednej strony wydaje się, tak jak mówiłem, takie właśnie gumowate, ale z drugiej strony się bardzo łatwo gryzie. Jest to po prostu bardzo, bardzo smaczne. Masz jeszcze jednego tutaj zaraz sobie. Nie, fajne, fajne, fajne. No poczekaj jeszcze chwilę. Zobaczmy, co tu się wygotowało. Zobacz, w ogóle jakiego koloru nabrało, takiego jak on miał, właśnie takiego delikatnie różowawo-czerwonego. Też fajne, tutaj to w ogóle czuć wino. Mm. Świetne. Tak więc szczerze, kalmara naprawdę bardzo, bardzo polecam. Warto to u siebie zrobić, jeśli byś gdzieś dostał czy to mrożonego, czy świeżego. A teraz smacznego!